Pamiętam, jak w Gdańsku szedłem z dworca głównego do naszego dominikańskiego klasztoru przy ulicy Świętojańskiej siedemdziesiąt dwa. Wybrałem drogę, przy której były dwie księgarnie. Byłem przekonany, że nie mam książki do czytania, co było oczywistą nieprawdą, ale tak czasami się nam wydaje. Pierwsza księgarnia zaskoczyła mnie ogromną ilością półek wypełnionych po brzegi książkami. Utknąłem tam na, szkoda mówić, ile, ile czasu. Gdy już wyszedłem z głową, która powoli zaczynała boleć i przeszedłem kilka kroków, zobaczyłem drugą księgarnię. Przyciągnęła mnie wystawą z tytułami kilku nowości. Wszedłem i zadowolony kupiłem niemal od razu. Ogromna ilość różnych książek przytłoczyła mnie, zniechęciła mnie skutecznie do zaglądania do tej księgarni, a dobrze wybrana i przemyślana wystawa tej drugiej zapraszała mnie do środka, nie tylko wtedy, ale jeszcze kilka razy i co więcej, często mnie prowadziła do udanych zakupów. Między brakiem książek a przytłoczeniem ich ilością jest pewna piękna kraina. Między brakiem wyboru a nadmiarem wyboru jest pewna przestrzeń, kraina. Co to jest za kraina? Co to jest za przestrzeń? Kraina umiarkowania i umiaru. Oczywiście, że nie. Tą krainą jest obfitość. Bardzo ciekawa kraina obfitości. Kraina, do której zostaliśmy powołani, a przynajmniej tak mówi Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii. On, on mówi: ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. W obfitości. Wiele osób ją obiecuje, wiele rzeczy ją obiecuje, wiele reklam ją obiecuje, ale nikt i nic nie jest w stanie obietnicy tej spełnić z wyjątkiem Pana Jezusa. Spełnienie tej obietnicy nie jest proste. Nie chodzi bowiem o ilość, ale jakość istnienia, myślenia, bycia tego, kto obiecuje. Nie ma się co dziwić, że nikt poza Bogiem nie może tej obietnicy spełnić, bo ostatecznie dotyczy ona głębokiego pragnienia w nas, pragnienia życia i to nie tylko tego, z którym tu się, z którego tu się cieszymy, ale też pełni życia, obfitości życia, które przeczuwamy, że jest przed nami. Odważnie o tym mówi starożytny, niestety bezimienny autor w homilii paschalnej, którą czytaliśmy z braćmi niedawno na brewiarzu.
Pisze, nic w tym wielkiego, jeśli do czasu tylko ujdzie śmierci ten, kto i tak wkrótce potem ma umrzeć. Natomiast wielką jest rzeczą ujść śmierci na zawsze. A to właśnie stało się naszym udziałem. Nie wiem, czy o życiu chrześcijańskim, do którego Jezus, dobry pasterz, dziś zaprasza, myślimy albo kojarzymy je z obietnicą obfitości, życia w obfitości oraz przekonaniem, wiarą, że uciekliśmy śmierci na zawsze dzięki wybawieniu przez Pana Jezusa. Raczej nie, raczej tak nie myślimy. No cóż, to wielka szkoda. Co więc mamy zrobić, aby zamieszkać w stanie obfitości? Możemy tak zapytać podobnie jak ludzie z dziejów apostolskich z pierwszego czytania. Powiedział do nich Piotr: nawróćcie się i niech każdy z was przyjmie chrzest w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie w darze Ducha Świętego. Obfitość jest stanem ducha, który przenika myślenie, przenika postawy. Zaczyna się przez chrzest w imię Jezusa Chrystusa. To świadomość powtarzana, może wbijana do głowy, kim się stałem, jak zostałem nazwany. Jestem córką Pana Boga, jestem synem Pana Boga. To jest zupełnie nieoczywiste, ale prawdziwe. Obfitość to jest też wiara i ucieszenie się, że moje grzechy są odpuszczone. Nie zniknęło od tak sobie. On, Pan, swoją krwią zapłacił za mnie. Obfitość przejawia się w dziękczynieniu, ale też w mądrze przemyślanej pracy nad moimi wadami. Obfitość pozwala przestać na siebie krzyczeć, bo przecież przyjąłem przebaczenie. Pół żartem, pół serio podam przepis, aby tej obfitości choć trochę doświadczyć. Zacznij od jednej osoby, której poświęcisz dziś pięć minut swojej uwagi. Co to znaczy pięć minut uwagi? Już tłumaczę. To znaczy zatrzymanie, to znaczy spojrzenie w oczy, to znaczy zaciekawienie się tym, co mówi, słuchanie, jak mówi, to znaczy usłyszenie. Ale też to znaczy rozumienie tego, o czym mówi. A gdy nie rozumiem, bo to się zdarza, to znaczy zapytanie, czy dobrze zrozumiałem. I jeszcze to znaczy podzielenie się tym, co słyszę, co czuję, co myślę. Okazuje się bowiem, że nasze pragnienie nie będzie zaspokojone znajomością tysięcy ludzi, ale spotkaniem z kilkoma osobami, które ja usłyszę i które usłyszą mnie. Moje pragnienie nie będzie zaspokojone setką lat przeżytych, ale dobrymi chwilami, momentami życia. Te dwie obietnice, obfitości życia i uniknięcia śmierci na zawsze, są naprawdę cenne i są blisko. Obfitość to nie mnóstwo książek na półkach, ale to ta jedna książka, którą odkryłem, kupiłem i przeczytałem wieczorem, z radością zapominając o ca- całym świecie. Do tej krainy prowadzi Jezus, dobry pasterz. Daj się wprowadzić. Dziel się obfitością, której doświadczysz.
Wsparcie naszych patronów pozwala nam na głoszenie Ewangelii w internecie, również przez to nagranie. Dziękujemy.